Kilka dni temu w powiecie ruszyła Samorządowa Elektroniczna Platforma Informacyjna, w skrócie SEPI. W piątek pod umową w tej sprawie podpisały się szefowe gminnych ośrodków pomocy społecznej, Urzędu Pracy oraz Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. To dobra wiadomość dla bezrobotnych i osób korzystających z opieki społecznej. Ich kontakty z tymi instytucjami staną się rzadsze, łatwiejsze, no i tańsze.
Urząd Pracy będzie mógł wydawać zaświadczenia poprzez, przekazywać zaświadczenia drogą elektroniczną, co wiąże się z tym, że osoby bezrobotne nie będą musiały przyjeżdżać do Urzędu Pracy i nie będą musieli ponosić dodatkowych kosztów związanych z dojazdem.
Będzie to też duże ułatwienie dla samych pracowników obu tych instytucji, bo wymiana informacji będzie przebiegała na bieżąco, będzie można wtedy już ten wspólny, wspólnego klienta, dla tego wspólnego klienta planować wspólną pomoc.
Dotychczas ze względu na słaby przepływ informacji różne formy wsparcia bywały dublowane. Elektroniczna skarbnica wiedzy o klientach ma to zmienić.
Pozwoli nam uzyskać w szybki sposób przepływ informacji o działaniach, jakie zostały podjęte w stosunku do naszego wspólnego klienta, a co za tym idzie, efektywność procesu społeczno-zawodowego tych osób zwiększy się.
Dzięki SEPI pracownicy O P S-ów prześlą między innymi przebieg zawodowej aktywizacji swych klientów. Szybciej ustalą też ich uprawnienia do świadczeń rodzinnych, społecznych oraz dodatku mieszkaniowego. Kontrola Generalnego Inspektora Ochrony Danych Osobowych potwierdziła, że Powiatowemu Bankowi Informacji rabunek nie grozi.
Nasze systemy są prawidłowo zabezpieczone i po podpisaniu dzisiejszego porozumienia nawiążemy już współpracę i będziemy na bieżąco w ramach tego systemu wymieniać tą informację.
Wygląda więc na to, że papierowa biurokracja ustępuje pod naporem swej młodszej informatycznej siostry. Legionowski starosta taką tendencję wspiera i popiera.
Tutaj przepisy umożliwiają zastąpienie tego papierowego i ręcznego obiegu dostępem do informacji właściwych osób. I to świetnie, bo to jest ten kierunek inteligentnej administracji, inteligentnej pomocy, inteligentnego wsparcia. Tam, gdzie to możliwe, należy absolutnie odciążać ludzi od noszenia papierów.
Ale urzędowi decydenci o rozstaniu się z nimi mogą tylko pomarzyć. Swe cenne podpisy na czymś przecież od czasu do czasu muszą składać, żeby mieć wszystko czarno na białym.